Siemanko, witam w osiemnastym odcinku z Zagrajmy w Half-Life dwa. Jesteśmy w rozdziale pierwszy antyobywatel. Przed chwilą się rozdzieliliśmy z Alyx, bo ją pojmali dosłownie. Dostała w potylicę i zemdlała. I ją porwali prawdopodobnie również do Cytadeli, czyli tam, do tej wielkiej wieży, gdzie, gdzie w ogóle po Ilaja idziemy. Bo Mossman się tam z nim teleportowała prawdopodobnie. Okej, widzę, że znowu jesteśmy w kanałach. Oczywiście... O, jaka muzyka. Jednym z pierwszych leveli były kanały. Droga przez kanały. Widzę, że wracamy do kanałów. Tym razem wojna domowa się już e, w pełni dzieje. No, nawet bardziej niż kanały, to takie po prostu jakieś techniczne te korytarze. O kurde. Ale te manhaki są upierdliwe, naprawdę. Dobra, rozumiem. Rozumiem, że musimy iść tam przez wentylację. No bo kratek nie rozwalimy niestety. A widzę, że można to zrobić w ten sposób. Te pudełka sobie pościągamy mocą Jedi. I możemy tu wejść. Kurde, ale muzyka jak w horrorze jest. Oj, oj, oj. Ja w sumie nie robiłem jeszcze tak. <laughs> Przy pomocy Gravity Guna przecież można. Ale biało na zewnątrz. Nic nie widać. Oślepiająca jasność. Tu w sumie może być headcrab. Tak by wychodziło, nie? Ty, ale nie ma. To jestem w szoku. Rzadko kiedy jest tak, że jest wentylacja bez headcraba w Half-Life'ach. Tutaj jest e, zwłoki naszego kolegi. Kurczę, no próbuję wziąć manhaka, a cały czas brałem coś innego. Ej, ty. No dobra, czyli w sumie, w sumie tym też można fajnie ich rozwalać. Ciekawe, czy tam coś jest schowane. O, i widzę też, że tutaj można iść. Że mamy kilka opcji. O, jest, tak myślałem. Tak myślałem, że coś będzie schowane. Granat do granatnika. Aha, a tutaj też zapasy po prostu. Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. Czyli idziemy tutaj.
Mhm. Chyba jesteśmy w jakiejś fabryce czy w czymś takim. Słyszę zombiaki i też słyszę właśnie ich. No, przydał się ten granat do granatnika. No i kolejny się uzupełnił. Ej, bez takich. To ten granatnik sobie zostawimy na więcej żołnierzy kombinatu. Bardzo, bardzo przydatna rzecz ten granatnik. Dobra, na dół. Ty, ten przeżył. Ciało tamtego zasłoniło całe... O, zapasiki. Ciało tamtego zasłoniło całą moc uderzenia granatu. Wybuchu. To zwykłe pudełko, zwykłe pudełko. Czyli my idziemy tu. No dobrze. Oj, oj, oj. O, dobrze, że im chwilę zajmuje ogarnięcie, że, żeby zaatakować. Muszą sobie najpierw zrobić postraszyć i tyle. O, to są kraty, rozumiem, czyli tak, możemy sobie otworzyć. Fajnie. Co tu ci kombinaci robią? Bo to ewidentnie nie przyszli po nas. No właśnie. Oczyszczają teren z zombiaków. Tamtego zeżrę jęzor. No i dobra. I granat. Pięknie. Kurde, aż trzy? Aż trzy razy z Magnuma trzeba było strzelić z takiej odległości. A ty co tam żresz? No dobra. O! Ale się nadział. Oho. Całego naraz wchłonął. <laughs> Ja się zawsze zastanawiam jak. Tak samo było w Black Mesie to zrobione. On po prostu w sufit się wchłonął, nie? O. Żyćko mamy, ale możemy sobie zabrać jedno żyćko ze sobą. Może się przydać potem. Uwaga na jęzor. My, rozumiem, idziemy tam. Tylko chyba jakoś dołem, co? No to wychodzi, że trzeba tu zejść na dół. A, tu też jest apteczka. O, patrzcie, przydała się. Oj, słyszałem tego czarnego pająka. Tam u góry chyba.
No, ale ten. Zwracam headcrabom, bo one były strasznie irytujące w Half-Life jeden i w Black Mesie. Tak myślałem. Na dół, na dół. Ale tutaj w Half-Life dwa jednak manhaki są bardziej irytujące. No i dobra. Widzicie, nie takie głupie, one uciekają. Dostałem dużo obrażeń, nie tylko tak szarżują, bez sensu. A wiecie, czego mi brakuje? E, na przykład w Black Mesie tego nie było, mimo że to jest remake, wiadomo, grafika lepsza i takie tam. Ale w oryginalnym Half-Life z dziewięćdziesiątego ósmego zarąbiste było to, że na przykład były karaluchy. Karaluchy, które reagowały na światło. Jak się zapaliło światło, to one uciekały po kątach, szukały cienia. I dużo takich drobnych właśnie rzeczy. Czy to jest wybuchowe? Nie, dobrze. Dobrze, bo bym się zabił. E, no, a tego mi brakuje w Half-Life dwa. Aż takiej dbałości o szczegóły. Także ciekawe, że w e, tak starej grze jak Half-Life jeden mieliśmy jeszcze większą dbałość o szczegóły. Aczkolwiek no, e, nie ma co narzekać w Half-Life dwa, bo to i tak jest milion razy bardziej dopracowana i zrobiona z większą pasją gra niż e, osiemdziesiąt procent wszystkich gier na świecie. Dlatego też tak bardzo uwielbiam tą serię. Hej, patrzcie to! Taka skrytka jak w Stalkerze. No to nieźle. Ziomek. Kurde, ile ty masz życia? Chyba jeszcze jeden pającur gdzieś tu powinien żyć, którego wyrzucił. O, jest. Ten uciekł, co? On chyba jeszcze żyje. Co? Czaił się za rogiem, ale nie ma, nie ma. Czekajcie, bo tu się wróciłem. Czyli musimy iść dalej w tamtą stronę. No ale czajcie, ta skrytka jak w Stalkerze, nie? W Stalkerach tak było często pochowane, na przykład w kominku coś takie właśnie dziury w ścianach porobione. Super, super. Oho, wiecie co mi to przypomina? Portala. Będziemy grać niedługo w Portala. O, cześć headcrabie, widzę cię. Także jeżeli e, znacie Half-Life'a, nie znacie Portala, ci co oglądacie teraz, to mega, mega polecam. Upewnijcie się, że macie subskrypcję, jak wle wlecą filmiki z Portala, to jest mega gra. Oczywiście w uniwersum Half-Life'a i wszystko się zgadza, dlatego trzeba to uzupełnić. Ty, nie wiem, gdzie mam iść.
Jak ja mam iść tam dalej? Aha. Dobra, już wiem, tędy. Ajajaj, tak. Tutaj będzie dużo żołnierzy kombinatu. Pamiętam to miejsce. Taka dziwna cisza się zrobiła. Będzie strzelanina. Mhm. Zasadzkę na nas szykują. Patrzcie, tam są rzeczy. Mamy sto procent wszystkiego, ale myślę, że... O właśnie. Zasadzka. O Jezus Maria. Tam były wybuchowe beczki jeszcze. Ale mnie wywaliło. Dobra, dawaj tego granata. A no właśnie. A no właśnie. To co, to chyba... Nie wiem, którędy. Trzeba będzie tą windę wezwać sobie. No, ta winda chyba tam e, zjedzie na dół. Tam i tam. I tam sobie wsiądziemy, więc musimy tam iść. No dobra, myślałem, że będziemy się zsuwać mocniej stąd. Dobrze, że sprawdziłem. Dawaj windę. O, wysadzimy sobie to zawczasu, bo potem by mieli na nas e, łatwy cel. No chodźcie tu. Headshot. A się schował. Headshotcik. Headshotcik. Dobra, to przeładowane, to sobie posnajpimy trochę. O, udało się. Myślałem, że znowu za wolno będzie leciał ten drut. Dobra, winda powinna zaraz przyjechać. Poczekamy sobie. Dobra, jest. Strasznie wolno to jeździ. Tu mamy sto, sto. No to jedziemy. Quick save. W sumie... No dobra, w sumie to nie. Chciałem wziąć tą wybuchową beczkę, ale spadła. Jezu, jak się rozbujało to. Masakra, jak na rollercoasterze jakimś. Kurczę, wiecie co? Tak coraz bardziej się przekonuję, że chciałbym w sumie chyba mieć V R-a. Bo po pierwsze Half-Life Alyx nie, ale po drugie, no to w sumie są mody do wszystkich Half-Life'ów, żeby grać w nie w V R-ze, a to by było... To by było coś. Dobra, możemy już zejść.
Tu chyba też będą ci biali, biali żołnierze, bo um, pamiętacie w poprzednim odcinku chyba dwóch tylko przyszło, ale oni są mocniejsi i mają lepszą broń, są lepiej wyposażeni i chyba mają trochę więcej pancerza. Będzie ich coraz więcej. No, dawaj, dawaj. Tak, widzicie, on strzelił w nas tą kulką. Są, są, jest biały. Oni strzelają tymi kulkami, ten alternatywny tryb ognia z tego karabinu, co mam. Oni to mają i właśnie ktoś napisał komentarz, czy uważam, że skąd właśnie e, kombinat ma podobną technologię do tej z portala, czyli z Aperture Laboratories. No to ja uważam... Co ty tam robisz, chłopie? To ja uważam, że właśnie kombinat, biorąc pod uwagę, że Portal jeden według mnie dzieje się mniej więcej w tym samym czasie, co teraz się dzieją rzeczy, a nawet chwilę przed, czyli tak jak Half-Life Alyx, to, to wydaje mi się, że kombinat po prostu przejął trochę tej technologii. Być może ona jakby wyciekła z... A, jak się tam idzie? Tędy nie wskoczę, nie? Być może ona wyciekła z Aperture Laboratories, ktoś wyciągnął tą technologię typu właśnie te kulki, bo te kulki jakby powstały energetyczne właśnie w Aperture Laboratories albo gdzieś indziej powstały, a po prostu Aperture Laboratories je wykorzystuje, co by miało w sumie też sens. Jasny gwint. Jak ja mam to zrobić? Czekajcie, bo to mnie zaraz zmiażdży. Aha, dobra. To jest prostsze niż myślałem. Myślałem, że jakoś trzeba przy pomocy tej windy. A to tutaj po prostu. No hej. Elito. Oj, kulką strzelił. Ona dużo, dużo zadaje obrażeń. Na szczęście wyminąłem. To, tam mamy zapasiki, tam mamy zapasiki. No co jest? No i dobra. No i to co mówiłem, że kombinat przejął trochę tej technologii, dlatego ta technologia jest na tyle podobna. No bo bez spoilerów, ale właśnie w portalu dużo jest tego typu technologii podobnej do technologii kombinatu i mi się wydaje, że to jest taka przejęta przez e, kombinat właśnie technologia z Aperture Laboratories. Ale to zobaczycie, jak będziemy grać w portala, ci co nie wiedzą. Te wszystkie podobieństwa i I T P, I T D właśnie wskazujące na to, że to się dzieje w tym samym uniwersum.
O. No dobrze. Barneya przygwoździli snajperzy. W budynku, musimy go odbić. Czyli co? Pojedynek snajperów. No właśnie, właśnie. No chyba nie pójdziesz z nami jednak. Ja się tak się zastanawiałem, co ona tak biega tam na widoku. No. Tutaj te płotki kombinackie, widzicie, się przesuwają, coraz bardziej miasto zabierają. W sumie. Ty, ale daleko jest ten snajper, nie? To nie, to będziemy na razie... Ej, chłopie, schowaj się. To będziemy szli tak, żeby w nas nie trafił. Hej, hej, dobrze to wymierzył. Tego się obawiałem. Ta drużyna teraz tam się, nam się za bardzo nie przyda. Dawaj w doniczkę. W doniczkę? Oj, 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 dobra. Nie będę się tak bawił, bo to może się źle skończyć. Oj, trafił. Dobra. Zdenerwowałeś mnie, panie snajperze. Nie udało się. Nie udało się. Dobra, jest gorzej niż myślałem. Bo tu jest jeszcze kolejny snajper z tamtej strony. Proszę cię, bądź apteczko. Dobra, była apteczka. E, quick save. Tam można wejść do środka, widzę. Jasny gwint. Cytadela tutaj w chmury wchodzi. Ja. No i dostałem, ale dobra, żyję. No tam granatem raczej nie dorzucę. Czekajcie, quick save. Ty. Trafiłem. Nie, nie trafiłem. Ale on trafił. Kucaj! Zminimalizowałem grę przez przypadek. No tak. No nie, nie, nie trafiłem. Dobra, spróbujmy jeszcze raz wyrzutnią rakiet. Ostatnia rakieta. Dobra, udało się. Jeden snajper padł. Tam widziałem dwóch jest co najmniej jeszcze. Uuu, życie uzupełnione. Tam na górze tego budynku, według tego co ten koleś mówił, siedzi gdzieś Barney. Musimy go odbić. Bo przypominam, że Barney jest przywódcą rebeliantów tutaj. Dobra, i do budynku. A, przez szybę.
Barney's old friend, aren't you? Maybe you can help him. Snipers trapped him up on that warehouse roof.
Ta.
He was going for a cache of grenades, but I doubt he can get to them now. Go on, Doctor Freeman.
Dobrze, wy tu zostańcie, bo wy i tak znikniecie. A czy znikniecie, zginiecie. Ja pójdę sam.
O, dobra, udało się. Dobra, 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 dobrze, dobrze. Trochę osłoniło. Zmiażdżyć headcraby stołem. Ej, ej, dużo ich tu. Dobra, udało się. O nie. Oż ty. Pającurze.
Help!
Aha, ktoś ma pomocy, dobrze. Idę, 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 idę.
Help! Help me! We thought we'd be safer down here. What do we know?
Mhm.
The place was infested. The rest of them headed upstairs.
Nie chcieli tu zajść, a tutaj proszę bardzo zombiaczki.
They, they took their chances with the snipers. I guess they're still up there.
A chcieli się tu schować. No dobra, dużo ich. On wstał? Nie, to ci przyszli. Ty, przeżyli. Myślałem, że snajperzy ich od razu ściągną.
Reload.
Dobra, udało się. Nieźle, że żyjecie. Te szybkie. Dobra, chodźmy dalej. A ty co? Żyje, ale on tu chyba będzie leżał. Niestety mu nie pomożemy. Mhm. To jest parter, tu gdzie byliśmy, to my idziemy na górę. A, bo to jest ten budynek, no to dobrze. Ci snajperzy raczej ich zabiją, co? Tak. Patrz, pomagają nam. Nie powinni widzieć, że to są te zombiaki. Ich zostawić, nie? Bo w sumie zombiaki są tak jakby po ich stronie w tym momencie. O, ale ci się udało. No dobra, próbujemy. Dobra, udało się. Udało się. Jeden snajper padł. Dobrze, tu nie jest skończona skrzynka z granatami. Tam pewnie gdzieś Barney siedzi u góry.
Over here!
Ta, tu.
Gordon, I can't move. These snipers got me pinned down. Gordon, lob a couple grenades.
Dobrze, już idę.
That'll clear them out.
Pewnie. To wygląda, jakby tu był snajper. Bo jest okno, widzicie? Otwarte, ale... O, i tam też. Ciekawe, czy się da ich stąd ściągnąć, czy... Oni się dopiero pojawią pewnie, jak pójdziemy piętro wyżej, co? Ta, bo nic tam nie wypada. I pozbyłem się wszystkich granatów. Dobrze, że ta skrzynka jest.
Dobrze, Barney. Ta, i nagle są tam w oknach, widzicie. Oj, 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 tutaj też jest. Niedobrze. Oho, tego trójnoga przewozi. Schowaj się, kobieto. O! <laughs> Patrzcie to. Ptaszek utknął. O, da się go zabić, dobrze. Pamiętacie, próbowałem mewy zabić w, w rozdziale pod mostem. I mi się nie udało, a kruka się da. Ej, no przecież trafiłem. Dobra. Subcio. Oj, oj, oj. Dobra, czyli snajper jest też tam na wprost tego. Ej, chciałem tarczę z tego zrobić.
Gordon, take out these snipers, would you?
Dobrze, dobrze, dobrze. Już, już, już. Ej.
Gordon, grenades!
Spokojnie. <laughs> Jestem obok. Kurde, niżej. Ostatni.
All right, thanks, Gordon.
Dobra, i co?
Now let's clear out of here.
Udało się. No, już się uspokoisz? Idziemy w takim razie. Dobra, piętro niżej. Ja sobie zeskoczę tędy. Barney pewnie pójdzie schodami, bo my sobie granaciki stąd weźmiemy. Idziesz? W sumie muszę się upewnić, czy on idzie, żeby nie było, że on tam czeka na mnie. A idzie, dobra. Chodź, chodź, Barney. No i w sumie tędy zejdziemy. Dobrze, że się nie cofnąłem, bo patrzcie, tu musimy na drugą stronę tej barykady. Oho. Już zapomniałem o tych... Zapomniałem o tych innych dronach, co właśnie te miny roznoszą. One są dobre. Znaczy dobre, ciekawe. I co, i tędy? Barney chyba też umie się włamywać, co?
Let me get that gate. My civil protection status still gives me limited clearance.
Tak. Się zastanawiałem, bo Alex jest hakierem, ale widzę, że Barney też coś tam, co niecoś liznął ich technologii.
You hear a cactus now? Damn thing haunts me.
No chodź. A, tutaj. A Barney?
Watch the head humpers, Gordon!
On uważaj na tych małych zboczeńców. No w sumie racja. Skakują ci na głowę i z nią kopulują. Oj, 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 wieżyczkiens.
Kurczę, nie przewróciła się. No nie, najszybciej to chyba po prostu właśnie pobiec szybko i przewrócić ręcznie. Dobra, jest drużyna, jest wszystko. Ale... O, dziękuję. Słuchajcie, to na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić lajka, jakiegoś komentarza, jakiegokolwiek i do zobaczenia w następnym odcinku już niedługo. Trzymajcie się, na razie, cześć.